No i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Half-Life. Dzisiaj w konwencji G-logowej, bo dopadła mnie skleroza. Jak wiadomo, skleroza nie boli, ale trzeba się potem nachodzić. Tak, jak zrobiłem to wszystko strasznie głupio. Zapomniałem e, włączyć nagrywanie dźwięku. Więc musicie dzisiaj wytrzymać, no niestety, z komentarzem po nagraniu. Ah, a w tle odpala nam się gra, gramy na easy. Czemu na easy? Jakoś tak mi się podobało, po prostu.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Nie chcę mieć potem problemów pewnych.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
E, kiedy będę... E, kiedy, no bo tam potem są takie dziwniejsze momenty, nie chcę się za bardzo z nimi męczyć. Ja jestem taki bezstresowy człowiek. I po pierwsze, zapamiętajcie tego gościa, którego właśnie minęliśmy.
The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred and five.
On będzie ważny kiedyś tam w przyszłości. E, ale to dopiero za jakiś czas. Za jaki konkretnie wam nie powiem, bo nie wiem, ile nam zajmie przejście jedynki.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
No dobra, zdradzę wam już teraz, ten koleś to jest bohater e, trójki. E, Boże, co ja pieprzę, trójki. E, bohater drugiego dodatku. E, czyli Blue Shift, ale to z nim się zapoznamy w swoim czasie.
This train is inbound from level three dormitories to Sector C Test Labs and medical facilities.
Tak, e, w tym momencie mamy to właśnie znane już chyba wszystkim rozpoczęcie, to intro, nazwijmy to intro, e, do całej gry, w którym to jako Gordon Freeman e, jedziemy na...
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the central transit hub in Area nine and board the high security train.
E, jedziemy do sektora, w którym pracujemy, w którym to będzie na nas czekał, będzie na nas czekał po pierwsze nasz kombinezon, a po drugie e, eksperyment.
If you have not yet submitted your identity to the Retina payment system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be admitted into the high security branch of the transit system.
Rozegra się tam eksperyment, e, który zapoczątkuje wydarzenia tak ważne dla całej serii. Tak, ten wstęp jest cholernie, cholernie długi. Tu od razu wybaczcie, teraz to zauważyłem, że e, ten fraps się włącza tam w rogu, ale tak to jest niestety przy wczytywaniu przy niektórych grach.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Trzeba z tym wytrzymać, mam nadzieję, że za bardzo wam jakoś to nie przeszkadza. Ogólnie rzecz biorąc, akcja tej gry się dzieje właśnie w, jak mówiłem, kompleks Black Mesa, czyli kompleks znany choćby ludziom grającym w Portala, chociaż tak bardziej z...
Please keep your belongings inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the
Tak, tutaj chciałem zobaczyć, czy są napisy, ale nie ma. Także na dialogi, dialogi można olać w sumie, ja tam bez nich przeżyłem, jakoś nadal ogarniam, o co chodzi w tej grze.
train has come to a complete
Tak, znany ludziom grającym w Portala, ale tak bardziej ze słyszenia, to jest kompleks, to jest...
halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Badacze z Black Mesa konkurowali z Aperture Science, między innymi właśnie jeśli chodzi o dziedzinę portali, teleportacji, przez którą doszło do pewnych wydarzeń, ale o tym to jeszcze zaraz, za jakiś czas zobaczycie. E, Ogólnie rzecz biorąc, znajdujemy się teraz, o ile się nie mylę, w Nowym Meksyku.
To jest stan w Ameryce i na tym się kończy moja wiedza o nim. Nie, chociaż jeszcze wiem, że chyba akcja Thora rozgrywała się w tym stanie, w sensie filmu. Ale to tak, taki ciekawostek. Jezu, Boże, bałem się, że nie włączę press mikrofonu. Znowu by tak głupio wyszło. Aha. Nie, przez Asasynie zawsze pamiętałem, żeby włączyć go. Zawsze pierwsze co robiłem, to włączałem. Może dlatego, że tam jak rzuć, nie mogłem gry rzucić na pasek, bo wtedy mi się w okienku
A reminder that the Black Mesa Hazardous will commence this evening at nineteen hundred hours in the Level three facility.
a, pokazywała. To i w ogóle dokładnie teraz nie słyszę, bo mam wyciszone dźwięki, ale dobrze pamiętam, tutaj gdzieś się gra zacina trochę.
The semifinals for high security
E, w sensie to, co mówi ta pani w tle. Jakże miła.
in a separate secure access transmission.
Nie wiem, czemu tak jest. Trochę potem też tak miałem.
Remember, your lives and your own may depend on your fitness.
Tutaj ogólnie F P S-y spadają z niewiadomych mi przyczyn. Nie rozumiem tego, no ale
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
musimy jakoś z tym żyć. Może mam po prostu kompa za dobrego.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
Tak, tak będę sobie wmawiał.
Please contact Black Mesa personnel for further information.
No, trzeba przyznać, ten wstęp jest cholernie długi. Na pewno coś tam ciekawego mówią w tle, ale mi się tego nie chce słuchać, bo mój angielski jest na kiepskim poziomie.
If you have an associate with a background theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our Recruitment Division.
Tak. A to jest Lambda. Czyli symbol serii. Nadal nie wiem, do czego może to służyć w tej części.
The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity
Chociaż mam pewne podejrzenia, bo wcześniej jak nacisnąłem T na jakimś tam panelu, czyli przycisk, który, przez który pojawia się taki znaczek, to naukowiec mi tam podszedł. I potem nie mogłem go robić. Więc może to naprawdę dzięki temu w jakąś interakcję wchodzą nasi sojusznicy, tak jak to było w dodatku.
A reminder to all Black Mesa personnel.
Ale pewności nie ma.
Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Musiałbym sprawdzić.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Ale ten kompleks to mają dupny.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Nam powiem, my i tak nie od początku w sumie jedziemy, tylko od pewnego momentu na ten poziom trzeci. Pierwsza część podróży tam od powierzchni jest pokazana w dodatku.
Work safe.
Dobra, za bardzo wybiegam w przód z tym dodatkiem, ale sprawdziłem tego Blue Shifta, on już w sumie, no, zaczyna się podobnie, nawet mają to, tak, prawie taki sam jest ten training room, tylko że tam mamy takiego strażnika Barneya, właśnie.
Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
Czy Barneya. Ogólnie tarło się, że ci strażnicy to są Barneye, bo bohaterem Blue Shifta jest Barney i to jest ten kość, którego tam mijaliśmy, oni wszyscy wyglądają tak samo ci strażnicy, no i tam tak wyszło.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Nie wiem faktu, że no, gierka jest podobna.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Chociaż ponoć ten pierwszy dodatek jest o wiele lepszy. No zobaczymy, bo jego nie przeszedłem nigdy.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Tak. Przyszedł nam Barney z pomocą, by nam otworzyć to. No i człowiek już tak powoli wariuje.
I to mam zawsze ochotę, jak zrobię save'a, skoczyć w dół. Ale tego nie zrobiłem, żeby nie przeciągać. I dobrze. Teraz będę miał trochę dłużej do komentowania. Czy miałbym trochę dłużej do komentowania? No, no jak mówię, skleroza nie boli, trzeba się nachodzić. Ale następny, następnym razem będę pamiętał, żeby to... Żeby, żeby... Będę miał nauczkę, no, żeby nagrywać. I tu jest pierwsza dziwna rzecz, zaraz ją zresztą zobaczycie. Pierwsza dziwna rzecz, która jak, jak dla mnie, no, zrozumiałem ją, kiedy grałem na piracie, z czego nie jestem z siebie dumny, że grałem w piracką wersję. Ale rozumiałem to. Nie możemy się ruszyć teraz. Nic. Nie możemy ruszyć się przodu, do tyłu. Nie wiem, to wynika z tego, że tak czasami jest przy save'ach. Jak wejdę w te tekstury, to mi się gra zacina. Myślałem, że to jest tylko na pirackiej wersji. A się okazało, że jednak nie. Na normalnej też jest. Nie wiem, naprawdę nie wiem, z czego to może wynikać. Ale na szczęście szybko się z tym uporałem. Gorzej jak to będzie działało też w dodatku, bo tam jest jeden taki złośliwy moment, w którym no gra mi się lubiła zacinać. I nie wiem, jeśli tutaj są takie problemy, to może być kiepsko z dodatkiem. Ale to w swoim czasie, chociaż jedynkę powinniśmy w miarę szybko przejść. Jak pierwszy raz ją przechodziłem, trwało to jakieś trzy miesiące.
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
Drugim, za drugim razem przeszedłem ją w dwa tygodnie, albo tydzień.
Hey, Mister Freeman.
Tak. W ogóle też miałem takie trochę obawy, bo istnieje ten taki projekt to Black Mesa Source. To jest ten taki mod do mm, Half-Life'a dwójki. Mamy jedynkę z silnikiem właśnie z dwójki. Zastanawiałem się, czy by nie poczekać, aż to kiedyś tam wyjdzie w końcu, finalnie, i wtedy zrobić serię z Half-Life'a. Ale stwierdziłem, że nie, bo zanim to wyjdzie, to już lata robią. Trailer ostatni był z dwa tysiące piątego roku, chociaż teraz chyba zostały jakieś...
Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you.
Chyba tylko te poziomy obcych, w sensie... W, w, poza ziemią.
As I expected.
Cholera, jak ja wam spoileruję. Tak. Jest interaktywność gry. Wypadają napoje i można coś sobie podgrzać. Ale dobra. Powinienem już zaraz lecieć dalej. Bo tu czegoś szukałem, nie wiem w sumie czego. E, tak. No i zastanawiam się nad tym, zastanawiam się też, żeby, żeby nie zrobić serii z y, Source, czyli to jest e, też tam pod jakiś silnik przerobione.
What is all with? Why do we all wear these ridiculous...
Chociaż nie, właściwie tak, to jest z silnikiem z dwójki, a to Black Mesa Source to jest tam jeszcze jakiś udoskonalony w ogóle ten silnik z dwójki, nie wiem. W każdym razie fajnie wygląda to, co mieli zrobione tam.
No, dostajemy nasz mundurek, czy a właściwie, Boże, kombinezon! O, kombinezon względnie skafander. Tak mi um umknęła w poprzednim odcinku ta nazwa, teraz już pamiętam.
Give me my glasses again.
Miałem się, że znowu zapomnę. No w każdym razie, a, bo już tak znowu odszedłem od tego tematu Source'a. Eee, chciałem, mogłem z tego zrobić tam sobie lepsza grafika i w ogóle bla bla bla.
Simulation results are no?
Ale do niego chyba dodatków się nie da podczepić, to jest problem. I wyszło tak, że musiał i tak oddzielnie to jedynkę kupować, oddzielnie dodatki plus Source'a oddzielnie. Stwierdziłem, że zrobimy z tego. Tak ta gra wyglądała w oryginale. Zapamiętajcie sobie, to jest klasyka.
All have to wear these
Na tym powstał C S, którego też teraz przerabiają.
Go right on through, sir.
Chociaż ten nowy może być spoko, nie wiem, ja tam w C S grałem może z trzy razy.
Looks like you're in the barrel today.
No ale... Tu jest jeden błąd też. A, już tak wyskakuje cały czas z tym dodatkiem. Ale nie, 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 nie. Cholera, mogłem go nie odpalać. E, tutaj my ogólnie w dodatku możemy wziąć kamerę na to miejsce i tutaj jest wtedy Gordon bez tego, bez swojego e, kombinezonku. Kombinezon, kombinezon, Boże, co ja pierdzielę. Kombinezonu. Błąd gry! Hańba im! Chociaż w sumie dodatki nie robił chyba Wolf. O, nawet nie wiem, czy one są kanoniczne. Przecież Barneya w sumie upchnęli potem w dwójce. Ale i tak nie mam pewności, czy one są kanoniczne, bo kiedyś ktoś się o to kłócił w sumie na jakimś forum. Gadał coś takiego, nie wiem, nie sprawdzałem w sumie nawet dokładnie. Więc lecimy do przodu ku przeznaczeniu. W ogóle mam takie wrażenie czasami, jak w to gram. Black Mesa na pewno ma też jakiś program klonowania ludzi. Oni wszyscy są tacy sami. I ochroniarze, i naukowcy. Nie ma lipy. Na pewno. Oni korzystają z portali, z klonowania, ze wszystkiego. Oni są nienormalni. Sorry.
Ah, hello, Gordon.
I kolejna z wielu gadek, których mi się w sumie i tak nigdy nie chce słuchać.
Ah, Gordon, it's good it's not. We just sent the sample down to the testing lab.
Może one faktycznie przekazują coś ważnego, nie wiem.
We boosted the anti-mass spectrometer to one hundred five percent, again, but we need the extra resolution.
Nie zwracam na to jakiejś zbytniej uwagi.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Baczcie sobie na chwilkę, odejdę od ekranu, bo muszę coś wyrzucić.
I gather they went to some lengths to get it.
Okej.
They're waiting for you, Gordon, in the test
Okay. Oh. Minusem nagrywania komentarza w kuchni jest to, że wszędzie wtedy okazuje się, że jest żarcie, które chciałbyś zjeść, ale ci nie wypada. Jak ostatnio tu nagrywałem Asasyna z...
Do you think we should
A tak, jak robiliśmy tą misję z krzyżakami, to chyba wpierdzielałem agrest. Co chwilę. O, to mnie rozwala. Im się wszystko tu niszczy, oni mnie wysyłają. Jakieś eksperymenty.
And
Spoko. B H P przede wszystkim. Czy tak nazywa B H P? Nie wiem. Nie wiem, w szkole zawsze mi co roku robią wykład o B H P. Bezpieczeństwo i higiena pracy. Czy, czy jakoś tak.
Da. Idziemy do test chambera. Prawie jak portal, tylko bez portali.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Znaczy z portalami, ale nie takimi, z których możemy korzystać.
Yes, but with good reason.
A.
This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And, potentially, the most unstable.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Aha, aha.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
No i tak to mniej więcej wygląda, jak się ich słucha.
We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Oczywiście słucha w cudzysłowie.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Ciekaw jestem, czy w sumie jest do tego spolszczenie.
Well, go ahead. Let's let him in now.
Nie, na pewno nie ma. No sto procent nie ma. Żałuję. Ostatnio jak wyrwałem spolszczenie do tego, do portala Prelude, tam jest cholerny problem, tam żeby wgrać polskie spolszczenie. Co ja pieprzę, polskie spolszczenie. No, spolszczenie. Yy, trzeba przestawić w ogóle Steama na angielski, żeby ono działało. Nie kapuję tego, no ale dobra.
Testing.
Jaj, drabina.
Testing.
Chociaż nie no, skilla zazdroszczę wchodzenia samymi nogami po drabinie, bez używania rąk.
Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable.
Tylko będzie kolejna długa gadka o tym, co to jest.
The specimen will be delivered to you.
To jest technologia portali, która nas prowadzi w sumie zagładę, ale...
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Ale Gordon Freeman nas uratuje. Nie ma lip. Nie ma lip. No i tu znowu będą o, coś, o czymś pierdzielić. Jeszcze przy okazji wlezę do tego portalu, znaczy portalu do tego promienia, bo oczywiście jak zwykle muszę sprawdzić, co to jest i co mi zrobi.
We'll take it from here.
Ale taki już mam.
Power to stage one emitters in three, two, one.
Bum.
I'm seeing predictable phase arrays.
Oczywiście. Musi wleźć, musi dotknąć. Jak dziecko. Był kiedyś taki monolog właśnie Bałtroczyka o tym, jak syn chce wsadzić gwoździa do kontaktu. I tu chodzi o gwoździa.
Stage two emitters activating now.
I o kontakt. Prawdziwy. Bez żadnych podtekstów. Jak tam byłem, go chciał uspokoić.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate in this level of noise.
Jezu. Jak chcesz włożyć coś do kontaktu, to włóż ołówek. Piźnie cię, ale mniej.
Take please, work as quickly as you can.
Nie wiem, nigdy nie wsadzałem niczego do kontaktu. Nie miałem takiej potrzeby mentalnej, ani fizycznej. Ja nie z tych.
Overhead capacitors to one oh five percent.
Uh, it's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in...
I tu nigdy nie wiem, co zrobić. Znaczy, wiem, że muszę wcześniej, aż to się otworzy, ale zawsze muszę pobiec tutaj na górę, jeszcze zobaczyć, czy na pewno czegoś nie mam do przełączenia.
Well, no, it's well within. Sustain.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment.
A, no tak to bywa. Bo to wszystko za długo trwa, ta animacja cała.
Look to the delivery system for your specimen.
No w każdym razie mamy ten wspaniały kryształ z pewnej krainy, przez który wszystko się zacznie. Już za chwilę, już za moment.
Standard insertion for a non-standard specimen.
Look here!
No i się zaczęło.
Gordon, swap the carrier.
Get away from the shutting down. No, attempt to shut down.
No i przy okazji też gra zaczęła powoli lagować.
It's not.
Zacinać się.
It's not. It's not It's not.
Spadek F P S-ów. Mhm. Zielone promienie bardzo lubią mnie. Powiedzmy. No. Ciemność. Nie wiem, czy tak powinno też w sumie być. Nie pamiętam, żeby tak było, jak grałem na piracie. Może ja się nie znam, może kiepską pamięć, może piraty mnie zawodzą. W sumie chyba nawet nie powinienem się tego przyznawać, potem wpadnie mi jakiś C B A czy jakiś inny C B S. Albo wpadnie do sąsiada, bo się pomyli. Zresztą sąsiad pewnie też piraci. Wszyscy piracą. Nie kłamcie, że nigdy nie ściągnęliście żadnego filmu ani żadnej muzyki. Nielegalnie. Ta, no i w tym momencie zaczynamy drugi rozdział, yy, czyli nieprzewidziane konsekwencje. To dobrze pamiętam, tak to się jakoś tłumaczy. Oczywiście było pamiętanie się, że chcę, żeby mnie wypuścili, nie pamiętam jak tu wyjść. Ale szczęście się okazało, no, konsol, że ta konsolka po lewej, do której zaraz podejdę, się najzwyczajniej na świecie popsuła. I teraz yy, działa też na mnie. Tu jest fajny patent z tym gościem. Jak się w sorsie szczytuje yy, i się do niego strzeli, to on wstaje. Wiecie, jakie cudowne ożywienie. Że swoją drogą też fajnie on go tak leczy. Tutaj ma w sumie ten... Jak to się nazywało? Health? Health kit? Czy health kit? W każdym razie do leczenia apteczkę, o. No dobra. W każdym razie cudowna broń palna. Wskrzesi każdego.
Source ma ponoć też, no, tak słyszałem, nie grałem nigdy z Source'ą w lesie, że on ma ponoć trochę błędów. Są headcraby. Co pewnie wam się milusie teraz wydają, nie? Takie fajne. Nie, one nie są milusie. To jest jak to małe gówno, które przysysa ci się do twarzy i potem robi z ciebie obcego. Właściwie nie. Obcy, nie, to ludzie się stawali obcymi, to z ludzi wyłazili obcy.
Try to warn them.
Ale z headcrabami jest tak, że one się biorą zombie.
Maintenance cascade, let alone create one.
Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners.
Dokładnie. Zgadzam się z nim.
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
W sumie nawet nie wiem, co on teraz mówi, bo mam wyciszone dźwięki, ale...
I certainly hope you know what you're doing.
Lecimy. No i o tym mówiłem. Te! I już nie mogę położyć. To na pewno jest coś do interakcji. Nie, muszę to ogarnąć. Albo nie, można to olać. I tu jest ta akcja, w której ten, ten... Musiała mi... Eee, ta zielona wiązka musiała mi zniszczyć drzwi. Oczywiście straciłem tutaj całkiem sporo życia. Gdybym grał sam, to bym pewnie powtórzył, ale tego nie zrobię. Chociaż nastawiajcie się, że kilka razy tak będzie, że przejdę jakąś akcję, ale będę chciał ją przejść jeszcze raz. Tylko dlatego, żeby na przykład więcej naboi mieć. Ten moment też jest dobry. Był kiedyś taki mod do Half-Life'a, w którym było, że... Yy, to był filmik na YouTube. No, mod też taki był, w którym graliśmy właśnie headcrabami i zombiakami. Przejdzieliśmy w drugą stronę, ale było też taki drugi, w którym było... Co by... Była taka akcja typu, co by było, gdyby yy, Freemana dopadł pierwszy headcrab. Auć. No i tam było też gra jako zombiak właśnie. Nie wiem, czy to była wstępna wersja tego moda, czy nie. Nie grałem w to. I też pamiętam fajną scenę jak... Fajną. Fajną jak fajną. <laughs> Jak ludzie tam spadają później. Tu zrobiłem cholernie niebezpieczną rzecz. Przesuwając się do przodu, zasejwowałem. Nie róbcie tego. Ja tak kiedyś zrobiłem. A że wtedy byłem głupi i nie robiłem normalnych save'ów, to musiałem grę zacząć mniej więcej od nowa, bo skoczyłem. Znaczy, przesuwałem się za bardzo do przodu, akurat save'owałem i spadł mi nasz Gordon.
What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
No.
That'll look nice in my trophy room.
Także jak widać, headcraby dopadły już część naukowców.
Yeah, let's go.
Barney będzie teraz za nami podążał. Cały czas do przodu. Staramy się.
I tu będzie jeden, jedna z bardziej wkurzających rzeczy w tej grze. Zresztą zaraz ją zobaczycie. Spróbujcie teraz podejść i ich pozabijać. A cóż to, Barney do nas wali. Spoko, nie? Nie, właśnie nie spoko. Ja rozumiem, że można mieć problemy z celowaniem, no ale bez przesady. Rozumiem, że mu zasłaniamy cel, ale mógłby przestać strzelać. Tak w tym momencie najlepiej zostawić jemu całą robotę. Ma za dużo naboi, to niech se strzela.
Bring it on!
Naszym łomem! Pobawimy się później. W sumie Barneya moglibyśmy tutaj zabić. Każdego tu możemy w sumie zabić. Ale nie opłaca się to. Bo można sobie wtedy spieprzyć grę, zabijemy kogoś, kto nam się przyda i, o, i nie przejdziemy dalej. Tutaj w ogóle sobie dałem sprawę. To przejście po prawej nam się zawaliło. Głupio zrobiłem, bo tam był pewien człowiek, którego chciałem wam pokazać. W sumie człowiek. Nie wiem, kim on jest. Nazywa się... Ochrzczono go G-Man. I będzie dla nas potem bardzo ważny. A teraz widzę, że kończy nam się już powoli materiał. Uuu, szybko jednak zleciało. No dobra. A, zostało jakieś pół minuty. A ja zachęcam was do komentowania, subskrypcji. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie. Chyba się pośpieszyłem. No tak, bo jeszcze save. Cholera. Wybaczcie. Cholera. Ale na serio. Na razie.